Czekaj, ojciec, to załatwię. Panie doktorze, można jeszcze słówko?
Tak, słucham.
No bo widzi pan, ojcu naprawdę zależy na czasie. Może jest pan pewien, że nic się nie da z tym zrobić?
Ale ja już mówiłem, że mamy bardzo napięty grafik. Jak coś się zwolni, to dam znać. A teraz przepraszam panów bardzo, ale mam jeszcze sporo pracy.
Na pewno pan chce, żebyśmy sobie poszli? Może jesteśmy w stanie się jakoś dogadać?
To znaczy?
Przyspieszy pan operację, a my się jakoś odwdzięczymy.
Przepraszam pana bardzo. Ale ja chyba nie bardzo rozumiem, o co panu chodzi.
Panie doktorze, bądźmy szczerzy. Pięć tysięcy wystarczy?
Żartuję.
Pięć tysięcy to, to za mało? No dobrze, dam sześć.
Nie chcę tego słuchać.
Osiem.
Pan mnie obraża.
W porządku, dam dychę. Ale operacja będzie od ręki.
Czy pan nie rozumie, że ja nie biorę łapówek?
Jasne. We wczorajszej prasie był nawet o tym artykuł.
Norbert, daj już spokój.
Chwilka, czekaj. Panie doktorze, jeśli tak bardzo pan się boi, to możemy załatwić to w jakimś innym miejscu, poza szpitalem.
Proszę stąd wyjść.
Słucham?
Won, powiedziałem się słowo i dzwonię po policję.
Synu, chodź już, nic tu po nas.
Puść mnie, ojciec, sam wyjdę. Doktorku, tak nie szalej z tą policją, dobrze? Ty się martw lepiej, żeby cię znowu nie zawinęli.